No heart attack, you got a bad, no this and that. This bad won't take her back, no it won't, can't take her back. We got two minutes now before you call my ass again. Yeah. I switched you on the speakerphone. Play this song, just sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Sing along. Da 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 da. I said da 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 da. Play this song, just sing along.
Hej, hej kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj miał być pierwszy film z serii Polecajki z Ali, ale e, z przyczyn, można powiedzieć, że trochę zależnych ode mnie, trochę zależnych od sponsora tego filmu, zostanie przesunięty e, kilka dni do przodu. Film pojawi się we wtorek albo w środę, to na pewno dam Wam znać. E, więc dzisiaj będzie vlog. Tutaj nasze bobaski, zainteresowane kamerą jak zwykle. W końcu mali influencerzy od właściwie od poczęcia. Od poczęcia nie, od transferu. Nie wiem jak to. Od zagnieżdżenia. Influencerzy od zagnieżdżenia. E, będziemy jechać do dziadków dzisiaj. E, opowiemy Wam o infekcji, ponieważ mamy za sobą, a właściwie jeszcze nie do końca za sobą, pierwszą infekcję. Takie się tu laski zrobiły, kochane. Nie, oni idą do kamery, wcale nie do mnie. E, chciałam powiedzieć, że właśnie mamy za sobą pierwszą infekcję, więc opowiemy Wam o infekcji. A bobaski poswędzają czas z dziadkami, bo już właściwie jest okej, jeszcze trochę mają chrypę, nie wiem, czy słychać to u Ruperta. Synu, nie zjadaj mamie rączki. Zobaczcie w ogóle, co on robi, jak surykatka na kolanach. E, Dobra, muszę wyłączyć <laughs> kamerę, bo staranują mnie tutaj. Wieczorem, tak jak już bobaski położą się spać, to opowiem Wam właśnie, jaką mieliśmy infekcję i jak się wyleczyliśmy. Jedziemy. Mamy jeszcze czterdzieści minut, także w ogóle niespotykana rzecz. Jesteśmy na rondzie teraz, troszkę niebezpiecznie. Tutaj Marcel nie patrzy w kamerę, tylko tam na drogę, na drogę. No. E, więc mamy jeszcze czterdzieści minut i nie bardzo jest co zrobić przez te czterdzieści minut. Więc jedziemy na jedzonko, tak?
No tak, jesteś głodna coś i coś.
Jestem głodna, jedziemy na jedzonko, bo dzisiaj w sumie jadłam tylko kaszkę na śniadanie z dziećmi i jakieś dwie godziny temu dwie kanapki zjadłam tak na szybko, ale to było raczej w biegu, bo Rupert łapał się swojego jeździka, czyli naszego barka z alkoholem i się przewracał, jak się puszczał.
Kanapki jadłaś.
No, więc musiałam go ratować, więc to było takie jedzenie w stresie, więc w sumie w ogóle się nie liczy. E, więc jedziemy na kebaba. To jest taki inny kebab, auto przed nami.
Nie idziemy na kebaba.
Jedziemy.
Nie, nie idziesz na kebaba.
Jak to? Ja chciałam powiedzieć, że to jest taki fajny kebab, jak nuggetsy są w środku.
Rollo. Rollo.
Dobrze, rolo. Musisz te, zająć ten pas, ten taki...
No ale on jest zakorkowany.
No ale skręcamy tam. Nie możesz z zewnętrznego pasa skręcić w lewo.
Nie mogę.
Mm-mm. Marcel idzie, a dzieci nie są zadowolone, że samochód się zatrzymał, także ja idę do tyłu.
Twój bobasek.
Fajnie, jak mama jest z tyłu. Fajnie. Super. I kosteczka jest. Nie wiadomo, co fajniejsze, mama czy kosteczka. Jak tam rupu? Nie jest jakoś super, ale, ale jak przyszłaś, to nie będę krzyczał. Też masz kosteczkę. No i fajnie. Nie mówiłam wam jeszcze, ale w środę mam egzamin praktyczny. Kaptur mu spadł na oczy. Mam egzamin praktyczny z C D L-a. Ostatnia prosta przed tym, żeby mieć certyfikat. Eee, no i jedziemy wszyscy, całą naszą rodziną z Martynką. Więc właśnie tu będzie moje miejsce do Gdańska. Właśnie tu spędzę całą podróż między bobaskami. Martynka z Marcelem będą z przodu, a ja i bliźniaki będziemy siedzieć na tylnym siedzeniu. Tak? Tak. Już tak jechaliśmy do Poznania na praktyki, e, więc e, no, do Poznania niecałe dwie godzinki było fajnie. Zobaczymy jak do Gdańska. Czy też będzie fajnie. Już się dziecko cieszy, już nie krzyczy. Nie lubią, jak samochód nie jedzie. W samochodzie się jeździ, prawda? A nie stoi. Ale niestety teraz takie czasy, że tylko e, <laughs> jedzonko w aucie, bo co z tego, że można zamówić, kupić, jak niestety nie można nigdzie zjeść na miejscu. Więc Marcel przyniesie moje rolo i zjem sobie tutaj. Kapturek ci spada? Tak? Słyszycie jeszcze, jaki ma zachrypnięty głos? Także bobaski dzisiaj nie krzyczą, szepczą dalej. Jest, jest mój kebab. Nie rolo, ke- kebab, jest kebab mój.
To jest Rolo. To jest Rolo.
I jest pyszny, ugryzłam już go raz.
Nie wspólnego.
Tu masz karteczkę do e, biletomatu. I jedziemy do higienistki, bo Marcel ma e, za dwadzieścia minut wizytę u higienistki, a potem już jedziemy do dziadków. I mam nadzieję, że dzieci się zdrzemną. O, nie zgasło. To się nazywa dobry kierowca. No więc mam nadzieję, że dzieci się teraz zdrzemną i nie będę siedziała we wrzasku, kiedy Marcel będzie oddawał się przyjemnościom na fotelu stomatologicznym.
Usuwanie kamienia. Będzie super.
Ja lubię. Polecam. Śpią.
Ale było ciężko. Musiałam bujać fotelikami, ale śpią. A ja zdążyłam zjeść moje rolo. Niech będzie. I piję sobie kolkę. I czekam na Marcela. Już minęło siedem minut od jego planowanej wizyty, więc pewnie za kolejne siedem osiem powinien być i będziemy jechać już do dziadków. Fajnie, że te dni są już teraz dłuższe, że jest jasno jeszcze tak długo, jak jest ciemno, szaro o piętnastej, już w ogóle nie ma słońca. Coś tam Remuś kaszlnął, ale śpi dalej. Okej. Okay. Jeżeli chodzi o bobaski, no to już myślę, że jesteśmy u krańcu choroby, ale od czasu do czasu <laughs> jeszcze gluty im polecam, bo tak naprawdę to było głównie katar i zaczęło się od kataru, a później przeszło na krtań i, i oboje mają zapalenie krtani. Znaczy Remek miał stwierdzone, a Rupert następnego dnia pokazał identyczne objawy, więc po prostu sami go zdiagnozowaliśmy. W poniedziałek pójdziemy na kontrolę, zobaczymy co tam, jak tam, ale wydaje mi się, że już jest okej. Już nie dajemy im przeciwbólowych, tylko po prostu zostały inhalacje i radzimy sobie. Taka pierwsza infekcja, taka <laughs> śmiesznie ostatnio nagrywałam wam o żłobkach. Mówiłam, że właśnie w tych żłobkach zaczną się infekcje, zaczną się choroby i proszę, proszę, infekcja przyszła. Także pierwsze koty za płoty, daliśmy radę. Jesteśmy gotowi na sezon żłobkowy. Dzieci się wiercą, chyba drzemka się kończy. Ja już wykorzystałam wszystkie życia w grze. Jest osiemnasta dwadzieścia, także Marcel siedzi tam już pół godziny i właśnie Remek się obudził. Świecące słońce nie pomaga, bo założę się, że świeci mu w twarz. Także Marcel, wracaj. Nie ma coli, nie mam żyć w grze. Za to mam dwa płaczące bąbelki. Czemu tu tyle trwa? Jest, jest. Żyje, nic mu się nie stało. czterdzieści minut to trwało. Ja byłam piętnaście minut.
Znaczy, też mieli opóźnienie duże i mówiła, w życiu nie miałem takiego opóźnienia.
Mhm.
Ale w, w życiu.
W, ja, ja przyszłam ostatnio, to weszłam od razu.
A mi powiedziała, w życiu miałem takiego opóźnienia, to jej powiedziałem, musiało paść na mnie.
Miły pacjent, miły. No dobrze, teraz już naprawdę jedziemy do dziadków, naprawdę. E, widzę, że już słońce ma się ku zachodowi, także idealnie. Bobaski dalej drzemią. Udało mi się ich przytrzymać, bo one się budziły, ale co ty tak spoglądasz nieufnie na ten aparat
Że ładnie wyglądasz w kamerze.
w kamerze?
Nie tylko w kamerze.
Bobaski dalej śpią, także będą u dziadków radosne, wyspane. Może bananka sobie, z-, mieliśmy cukinię zebrać, żeby bobaski zjadły cukinię. Zjedzą bananka. Ech, wiecie, ile one jedzą bananów? One jedzą głównie banany.
Nie jest ogólnie banany, czasami banan jest
Mhm, jedzą głównie banany. Banany.
rozwiązaniem awaryjnym.
I <laughs> Teraz jeszcze gorzej to świadczy. Bardzo często jedzą awaryjnie, bo my jesteśmy po wsi nogi i właśnie podróżujemy po świecie. No dobrze, jedziemy. Zaraz będziemy u dziadków. Dziadkowie jeszcze nie wiedzą, także będzie niespodzianka. No hej, hej kochani, witajcie. Mamy już kolejny dzień. Tutaj jest Remuś, Rupert jeszcze śpi. I tak w ogóle to my wstaliśmy dzisiaj pierwsi, a dzieci spały, bo obudziliśmy się o szóstej trzydzieści i dzieci jeszcze nadal spały. I po prostu musiałam pójść, bo no moje cycki prawie <laughs> rozsadziło, więc musiałam pójść do dziecięcego. Obudziłam, właściwie sam się obudził Rupert, jak weszłam, nakarmiłam go, a on dalej zasnął. I wyszłam, myślałam, że zdążymy sobie zejść na dół, wypić kawkę, no ale zdążyłam się tylko ubrać i ten oto pan się obudził. Cycki już uratowane, Remuś tutaj poranną prasę czyta, a my zaczynamy dzień. Wczoraj już nie nagrywaliśmy u dziadków, już nie nagrywaliśmy w domu, bo jak zwykle byliśmy tam do dwudziestej pierwszej, więc wróciliśmy, to tylko szybka kąpiel i do łóżeczka. I dzieci obudziły się raz, jak się kładliśmy, bo oczywiście jeszcze musieliśmy obejrzeć najnowszy odcinek Hotelu Paradise. I później jak już się kładliśmy spać, to dzieci obudziły się raz. I to nie, nie dzieci. Rupert się obudził raz, Remek nie. I potem o siódmej rano. Także Remek przespał dzisiaj dziewięć godzin, a Rupert siedem, po czym go teraz nakarmiłam i śpi dalej. Wydaje mi się, że, że to jest objaw choroby. Tutaj Remuś za zwierzątka się zabrał. Wydaje mi się, że to jest objaw choroby, że po prostu e, przysypiają noce, bo organizm jest osłabiony. Ale bardzo chciałabym się oszukiwać, że po prostu skończyły dziewięć miesięcy i tak to teraz będzie wyglądać. No ale dobra, dobra. Wydaje mi się, że wyzdrowieją i wszystko wróci do normy. Rupert już wstał. Mamy godzinę ósmą zero zero. My już jesteśmy po kawce. Co prawda w dresach, ale ubrani, nie w piżamach. Makijaż jest, także dzisiaj będzie dobry dzień. Dzisiaj mamy wielkie plany. Marcel będzie rąbał drewno, ja będę myć samochód. <laughs> Bo przygotowujemy się do wyjazdu. Dzieci tutaj już e, pełzają, bo tutaj mam przygotowane już inhalacje dla nich. Zaraz będziemy się inhalować. Także zaraz zobaczycie. Muszę trzymać, bo już nalałam lek. <laughs> Tutaj Rupu.
Stajemy na kolanie. Remuś się bardzo interesuje inhalatorem, więc y, muszę zadziałać. Czekamy tylko na tatę, bo inhalujemy zawsze we dwoje. No i tak to właśnie wygląda. Tu syn się bawi włosami. Tutaj syn się inhaluje z tatą. I za chwilę zmiana bobasów. O, już mamo, puść mnie.
Tell her not to wake up now. They be sleeping on this way too long. Time for them to take a bow. Soon enough they sing a different song. Change will not be easy, it's a necessity. You don't see what we see, you won't ever be. So you gotta wake up now. You've been sleeping for too
I zamiana bobasów. Ja siedzę z Remciem. Rupert się inhaluje z tatą. Jak na razie lubią inhalację, tak samo jak odsysanie kataru katarkiem. Podejrzewam, że to się zmieni, <laughs> ale jak na razie grzecznie siedzą. Czasem im śpiewamy jakieś piosenki, klaszczemy, ale to już jak inhalacje trwają dłuższy czas i się nudzą. A tak to po prostu sobie siedzą i jest okej. I się cieszą do nas. Prawda? Prawda, Rupu? Cieszysz się do mamy? Fajnie jest im się inhalować? No tu mi syn za włosy szarpie. No, także kończymy się inhalować i zaraz Wam jeszcze trochę poopowiadam. Dawno nie byłam taka wyspana, taki wiecie, czysty umysł. Ja już jestem po kawie, pomalowana, ubrana. To jest taka wczesna godzina, że dzieci jeszcze nie poszły na pierwszą drzemkę. U nas zawsze jest taki plan dnia, że śniadanie jest po tej pierwszej drzemce, bo ona tak naprawdę występuje czterdzieści pięćdziesiąt minut po obudzeniu. A my teraz już w tym czasie tyle rzeczy zrobiliśmy. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, bo nie wszyscy o tym wiedzą, że po inhalacjach ze sterydem, bo nasze dzieci inhalują się właśnie glikokortykosteroidami, zawsze myjemy twarz, przepłukujemy jamę ustną i myjemy zęby, żeby po prostu zmyć te cząsteczki leku, żeby zapobiec wystąpieniu ewentualnej grzybicy, wystąpieniu aft i, i takim podobnym innym rzeczom. Nie wszyscy o tym wiedzą. Po inhalacji ze sterydem, jeżeli inhalujecie solą fizjologiczną, czy na przykład kwasem hialuronowym, czyli na przykład nebudem, nie musicie tego robić. To postępowanie tyczy się, jeżeli inhalujemy sterydem. U nas ta infekcja tak naprawdę Była dziwna, to była nasza pierwsza infekcja, więc na początku jak Remek dostał kataru, no to tak się zastanawialiśmy, czy, czy on może być chory, czy e, no, na przykład od zębów, bo zaczęły im górne jedynki rosnąć, już są e, wyrżnięte, także widać je, ale jeszcze nie są na tyle widoczne, że jak ktoś patrzy z przodu, no to jeszcze nie zobaczy, ale jak e, dziecko rozdziawi dziobka, to widać właśnie oba ząbki, także mają już po cztery. No i myśleliśmy, że może od tych zębów, w końcu ludzie mówią, że gorączka, że katar jest od zębów i tak dalej, więc może, może od tego. Tylko ten katar się lał, po prostu lał się z Remka. E, to było w sobotę, kiedy my właśnie mieliśmy chrzest. Dzidziusie pojechały do dziadków. No i dziadkowie mówią, że ten katar się leje, że oni co chwilę wycierają nos i zmierzyli mu temperaturę i ma tam trzydzieści siedem z kawałkiem. No to oczywiście nie jest gorączka, to był stan podgorączkowy, a tak naprawdę to był efekt y, termometru, który mają dziadkowie, a nasze dzieci mają e, taką swoją temperaturę właśnie około trzydziestu siedmiu, mają takie trzydzieści sześć osiem. Bo nie wiem, czy wiecie, warto zdrowemu dziecku mierzyć temperaturę, ponieważ każde dziecko ma swoją naturalną temperaturę inną. Nie musi to być trzydzieści sześć i sześć. I żebyście wiedzieli, że na przykład na co dzień wasze dziecko ma powiedzmy tak jak nasze trzydzieści sześć osiem, trzydzieści sześć dziewięć i w momencie, jeżeli mają trzydzieści siedem dwa, no to nie jest gorączka, to nie jest stan podgorączkowy, bo to jest tylko o te dwie kreski. Więc o tym też nie wszyscy wiedzą, że warto tą temperaturę mierzyć w taki zwykły, normalny dzień, kiedy dziecko jest naprawdę, naprawdę zdrowe. Tutaj Remusia dostanę. Zobacz, zobacz.
Usiądę z mamą. A w ogóle nauczyłem się sztuczki ostatnio.
Ale nie pokażę.
Znaczy tak jak kosi łapki i wszystkie takie inne.
<laughs> Nie pokażę.
Tylko że... O, może pokażesz. Remuś? Remuś? Spójrz tutaj. Nie. Czasami pokazuję. No, cóż.
Jestem zajęty.
Jak się wysyłałem buziaczki, to też wysyłał, ale...
Tak, umie, umie takie... O, o, tato, ja, ja tu nie chciałem być.
Chcę być wolny.
No, także już, już pozbyłam się dziecka z powrotem.
Idź.
Nasze dzieci w ogóle są, e, może nie antyrączkowe, bo same przychodzą się przytulać, ale to tylko tyle, wiecie, przytulić się na chwilę, dobra i mamo, puść mnie, bo tam czeka na mnie świat zabawy. I czytałam wczoraj e, na stronie żłobka, jak przygotować dziecko do żłobka. No i tam było właśnie, że nauczyć go jeść samodzielnie, że potrafił sam się napić, że potrafił jeść jak najlepiej, na ile potrafił łyżeczką, e, że oduczyć go e, ciągłego noszenia na rękach, tylko właśnie, żeby potrafił się bawić na macie, więc nasze dzieci są już gotowe do żłobka. A za te pięć miesięcy To będzie po prostu mistrzostwo, będą najlepiej rozwiniętymi dziećmi w grupie. Tak, tak myślimy z Marcelem, że po prostu będą tam najmądrzejsze i, i najlepsze, ale to myślę, że wszyscy rodzice tak myślą o swoich dzieciach, że są najpiękniejsze i w ogóle najmądrzejsze, najlepsze. Ale ja tu znowu odbiegam od tematu, znowu e, <laughs> wkradła się dygresja. Chciałam o tej chorobie Wam opowiedzieć. E, no więc był ten katar e, i musieliśmy go troszkę odsysać katarkiem, no bo niestety ciężko mu się jadło pierś, bo ten katar naprawdę lał się. Ale poza tym nic się nie wydarzyło. Ani nie było gorączki, ani nie było niczego, więc po prostu miał katar, my go odsysaliśmy na wieczór. Właśnie dziecko jest na rączkach, już nie chce być. Odsysaliśmy go na wieczór, no i później, no i stwierdziliśmy, że po prostu nic się nie dzieje, samo minie. Ale po weekendzie, w poniedziałek, Marcel, który, jak wiecie, przed informatyką był na studiach ratowniczych, powiedział, że jest to objaw szczekającego psa, czyli objaw zapalenia krtani. No i osłuchał Remka i powiedział, że właśnie prawdopodobnie ta krtań się zapaliła. No i umówiliśmy się do pediatry na następny dzień z taką dozą niepewności, bo to nasza pierwsza choroba, więc jeszcze nie wiedzieliśmy, co nasz pediatra wymyśli, czy nam przypadkiem na infekcję wirusową nie zleci antybiotyku. Więc po prostu tak naprawdę poszliśmy, żeby po prostu osłuchał go ktoś no, z doświadczeniem, który to robi na co dzień, bo Marcel jednak, <laughs> no, te studia ratownicze to już były jakiś czas temu i głównie siedzi w komputerach. No i poszliśmy, okazało się, że mamy rację, że jest zapalenie krtani, na szczęście gardło, płuca, oskrzela czyste i dostaliśmy tę inhalację ze sterydem i to z zaznaczeniem, że mamy inhalować tylko Remka. Rupert, który w międzyczasie zaraził się już katarem i miał tylko katar, e, nie miał takiego zalecenia, więc szapoba dla pediatry zyskał w naszych oczach, bo nie wiedzieliśmy, czy tutaj nie będziemy znowu po prostu musieli własnego leczenia zastosować. Tego samego dnia wieczorem Rupert zaczął brzmieć tak samo jak Remek, więc wedle zaleceń pediatry, jeżeli ta sytuacja właśnie powtarzy się też u Ruperta, zaczęliśmy inhalować obu. I od poniedziałku inhalujemy się rano i wieczorem. Mieli dodatkowo jeszcze kropelki do nosa, takie, które y, hamowały trochę ten katar, że jak używaliśmy ich trzy razy dziennie, to tak naprawdę tego kataru nie było. No i dzisiaj mamy sobotę i e, dzisiaj jeszcze trochę im ta chrypa została, że, że słychać jak płaczą albo głośniej krzykną, albo chcą zapiszczeć, no to słychać, że <laughs> to nie jest głos naszego dziecka. No i są o wiele ciszsi niż, niż do tej pory. No i to tyle z naszej pierwszej infekcji. Żadnej gorączki u dziecka, żadnych objawów, poza tym, że mieli cztery albo pięć drzemek dziennie i nie budzili się w nocy. Więc no taki efekt choroby, czy negatywny?
Oczywiście śmieję się, bo dzieci spały, a ja wstawałam, żeby sprawdzić, czy jest wszystko w porządku i tak samo dzisiaj. Dzieci spały, a matka się obudziła i poszła dzieci obudzić, bo cycki rozsadzało. Poza tym też nie bardzo wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, bo dziewięć, dobra, siedem godzin snu nieprzerwanego. Dawno takie coś mnie nie spotkało.
Ale jeśli poszła wcześniej spać, to nawet miała wyjść z... Jezus, dziesięć byś miało.
Ale na szczęście nie poszłam, bo to by, to bym w ogóle mój organizm tego nie wytrzymał. Hotel Paradise się sam nie obejrzy. W międzyczasie moje drugie dziecko do mnie przyszło, także żegnamy się już z wami. Następny film to już będzie film o polecajkach z Ali. Ja w środę mam egzamin, także trzymajcie kciuki. Albo mam na dziewiątą, albo mam na dwunastą, w zależności jak się z Martyną podzielimy. Także trzymamy mocno kciuki, trzymamy, żeby wszystko było ok. No i trzymajcie kciuki za naszą podróż do Gdańska, bo to też będzie wyczyn. Co prawda jechaliśmy do Kasi, do Katowic, daliśmy radę, to do Gdańska chyba też damy radę. Tylko jeszcze dodatkowo jest Martynka w aucie, która nie jest uodporniona na, na podróże z naszymi dziećmi, także trzymajcie może kciuki za nią. Do zobaczenia, kochani. Cześć!